Najlepiej to być tu już o 9 rano, chociaż też nie wiedzieliśmy do końca dzisiaj, gdzie będziemy, dopiero rano ustalaliśmy z Tuszolem. Wy już mówiliście, że zaspaliście, jest teraz godzina, uwaga, 14:07.
14.
Dopowiem jeszcze godzinę, jak będziecie ruszać.
2 godziny do zmroku.
Macie 2 godziny do zmroku, także radziłbym k***a wrócić. Ale Dawid, widzę dobre nastawienie.
Mam marker. Masz marker?
Nie.
Ja ci nie dam markera.
Ale ja nie chcę.
No to idź stąd. Jak się pisze Świebodzin? Dobra, nikt mnie tam nie zawiezie. Mamy to. Mam Świebodzin, więc myślę, że mam w ogóle pomysł na to, jak to ugryźć. Myślę, że Jimmy na to nie wpadnie.
Proszę, woda.
Dziękuję.
Jest kanapka z kurczakiem i jedna jest z salami.
I obojętne, bo i tak nie zjem.
A, w ten sposób.
Jak to z salami?
No, ale jak wziął z salami, to je. Ogólnie jest jeden uchwyt do GoPro i Patryk oczywiście.
Ale nie ma jednego na klatę?
3, 4, 3, 4, 3, 4.
3, 4, 1, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4. Dziękuję.
Kurwa!
A my sobie pojedziemy elegancko, jakieś jedzonko po drodze.
Nie wiem, jakiś kebabik do Berlina, coś?
Tak, tak, coś tego.
No.
Czas leci, nie? No to ty sobie tam uchwyt rób.
No nie, no nie, no chwila.
No co?
Tak? Chcecie już ruszać?
No ja idę! Żegnam!
No dobra, w takim razie wyścig wyruszył. Godzina 14:14. Zadania macie. Powodzenia.
Dobra, nie mam uchwytu, ale mam GoPro i ja już wyruszam. On niech się tam montuje. Ogólnie czekam na zadania.